Witam Was w kolejnym odcinku kursu PHP. Porozmawiamy sobie o łączeniu HTML-a z PHP. No i tak, załóżmy sobie, że mamy jakiś tam input boxa typu tekst, value, nic tu nie ma. No i tyle tylko mam. No i teraz sobie to odświeżę. No i tak, mamy tego input boxa, w nim wpisane nic tu nie ma. No i pewnie przyznacie, że trochę to takie cienkie jest. Więc użyjemy PHP, żeby coś z tym zrobić. Żeby coś zrobić z tym tekstem. Więc tak, stwórzmy sobie zmienną. Zmienne w PHP nie mają typu. Po prostu zaczyna się je od znaku dolara. Potem tutaj jest nazwa. Niech to będzie jakiś napis. Teraz tu coś jest. No i tak, co teraz zrobię, żeby to wcisnąć w to miejsce? Po prostu musimy użyć PHP. A żeby PHP działało, muszą być oczywiście tagi. Więc tak, robimy sobie te tagi i tutaj po prostu robimy echo tekst. I oczywiście nie mogę zapomnieć średnika. No to dobrze, teraz to sobie zapisujemy i patrzymy. Teraz tu coś jest. No i widzicie, od razu lepiej to wygląda. <laughs> No i dobra, to tyle w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału.